Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie. <laughs> osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czwartek. Czyli witam czwartkowo. Witam i zapraszam na poranną ceremonię picia ziółek. Tak, dzisiaj mamy ziółka w takim anielskim kubku. Rumianek, moi kochani, rumianek. Mm, jeszcze jest gorącawy, ale lubię gorące. Zawsze lubiłam gorące. To tak, a propos Zbigniewów, to zobaczcie. Panowie Zbigniewowie. Świeczka się ładnie pali, równo. I tak sobie się tutaj w takim towarzystwie <laughs> anielsko-wiosennym. A dzisiaj, o, samolot leci. A u nas rzadko latają. U nas po sąsiedzku jest amerykańska baza w Hohenfels i posłuchajcie, te samoloty to latają głównie w nocy. W dzień nie, nie widziałam w dzień. Owszem, gdzieś daleko na horyzoncie. Kochani, wschód słońca szósta dwadzieścia jeden, a zachód osiemnasta dwadzieścia dwa. I dzisiaj dzień trwa dwanaście godzin i jedną minutę. Czyli to zrównanie wiosenne, zimowo-wiosenne już przyszło, czyli już mamy ten mały plusik. Witaj, Mario. Dzisiaj dla Marii takie przesłanie z taką różową, posłuchajcie, to taki jest, no, jakaś odmiana różu, tylko to jest taki różowy, troszeczkę bardziej może koralowy, taki bardziej z troszeczkę z czerwienią. I przesłanie na dzisiaj dla Marii, tak mi przyszło, pewne tajemnice trzeba wypowiedzieć. I te tajemnice, szczególnie takie, które szkodzą nam osobiście, należy wyciągnąć na jaw i pomyśleć, że ktoś miał cel, żeby ciebie zdołować, żeby ciebie przybić, żeby ciebie zniechęcić do życia. I tą tajemnicę dzisiaj wyciągamy. Mario? Tak, pewne rzeczy się dzieją po coś i pewne rzeczy dalej się dzieją po coś. Także pewne osoby spotykamy po to, by coś się w naszym życiu zmieniło. Żebyśmy zobaczyli, że może być inaczej. I to jest ten cel spotykania tych innych osób, tych osób nam bliskich. I jakże Niesamowity sposób, bo czasem nam się wydaje, że to krewni są nam bliscy. Nie, bo to, słuchajcie, swoją drogą jest braterstwo krwi, w sensie krewny, bo z krwi, bo pochodzi z rodziny, z człowieka, z urodzenia, ale też jest braterstwo dusz i nie zapominajmy o tym, że gdzieś kiedyś już się spotkaliśmy i gdzieś kiedyś ta dusza inna w tym innym człowieku przychodzi do nas, by nam otworzyć oczy, by nam pokazać, że pewne rzeczy były niewłaściwe. Może nie tak słowo niewłaściwe, bo nie chciałabym tutaj oceniać, tylko ktoś miał cel, a my tego celu, celu nie znaliśmy. Miał cel, by coś z nami się, byśmy się na przykład nie rozwinęli. O, bo była zazdrość. Prawda? Zobaczcie, zobaczcie, spójrzcie na to z perspektywy, kochani. I też wiem, i te przesłania, które zaczynam na, zaczęłam nagrywać, które mi po prostu przychodzą, to jest ta informacja, że pewnego dnia włączasz YouTube'a i słyszysz te słowa. Tak, bo to jest dla ciebie. I przemyśl sobie i wyciągnij wnioski, ale w takim sensie, że czy to jest mi potrzebne, czy nie. A jeżeli jest mi potrzebne, to co ja mogę z tym zrobić? Bo cały czas się rozwijamy. Cały czas spotykając nowe osoby w naszym życiu, spotykając te informacje, które tak nam nieoczekiwanie przychodzą, są dla nas. To takie nasze, to takie dla nas wsparcie z tamtej strony. Tak, wszyscy mamy aniołów stróżów, tylko czasem śpi ten anioł i czasem trzeba go obudzić i nic więcej. Zobaczcie, jakie to proste. A jak obudzić anioła stróża? Tak. Aniele Boży, ten mój, który tu jesteś i mnie wspierasz, i kim byś nie był, obudź się, pomóż mi. Bo to jest ta sztuka poproszenia o pomoc. Poproszenia. A jesteśmy e, tym, czy o czym myślimy. Jeżeli do tej pory myśleliśmy, że jest wszystko złe i niedobre, to ono się spełniało. A jeżeli od dzisiaj zaczniemy zmieniać nasze myślenie i mówić, wow, kurczę, to jest dobre. To jest dobre. To zobaczcie, jak wiele jeszcze przed nami. Możemy wszystko zrobić. Jeszcze możemy pójść na jakiś fajny kurs. Jeszcze możemy wyjechać w ulubione góry. Ale może jednak ty wolisz morze, to wyjedziesz nad morze. I Pomyśl, co można z tym zrobić. Kochani, czwartek, już jutro piątek, sobota. Witam, witam Mariolu, witam Jadwigo, witam Krzysztofie, witam Zbigniewów, Wiesław Zbigniew. Pozdrawiam serdecznie. <laughs> Ale też ciekawie, że był Zbigniew i jest Wiesław. Wiesz, to jest tak jak od czasu do czasu jest pewna osoba, która do, do mnie nagle się zwróci Małgosiu. I myślę, że może to jest tak, że ja przypominam mu jakąś, tej osobie, jakąś fajną Małgosię. Niech będzie. <laughs> Oj, to widzicie, jakie ja mam spojrzenie. Fajną Małgosię. Ale w ogóle jestem Magdalena. <laughs> Ale nie zdarzyło się, żeby ktoś powiedział na mnie jakimś innym imieniem. Nie. Jeżeli już słyszał, jeżeli się przedstawiłam, ewentualnie Małgorzata. Magdalena Małgorzata. <laughs> To tak jak tutaj w Niemczech mówią na mnie Magdalena. No, Magdalena, no dobra. W Polsce jest Magda, no bo to skrócone od Magdaleny, chociaż Magda imię też jest jako takie. A Magdalena, no to jestem Magdalena. Kochani, tak, pamiętajmy, tajemnica tajemnicą, ale ona nie może nas niszczyć, bo okazuje się, że ta tajemnica miała podwójne dno. I ten ktoś, kto nas zobowiązał do tej tajemnicy, miał niewłaściwy cel. I zobacz to dzisiaj. I po prostu powiedz, podziel się, zapisz ją, wyjmij ją w każdej możliwej formie. Po prostu zacznij o niej mówić. Spokojnego dnia. Słuchajcie, u nas, kurczę, samochody zmrożone. No nie wiem, nie sprawdzałam z minus, zaraz sprawdzę, ale jest, no nie wiem, ale minus dwa? Żeby osiemnastego marca i trzy dni do wiosny kalendarzowej, żeby było tak zimno, ale poza tym pięknie ptaki śpiewają. Pięknie, już jest taki ruch. <laughs> No tak, posłuchajcie, minus dwa. O ósmej minus jeden. No i niby chmurki, o, o czternastej słoneczko. No to może to słoneczko nam zaświeci, mi i wam, ale jeżeli będziemy mieli radość w sercu, to ono już nam będzie świecić. Pa! Miłego dnia z rumiankiem. A teraz pora na kawę. To to zapraszam, zróbmy sobie kawę i tak, myśląc o pełnych sprawach, wypijmy tą kaweczkę.